Siema, siema, Torii, mordeczki, na dniach będziemy najprawdopodobniej mieli już Brawl Talka, który będzie też najprawdopodobniej świąteczny. Na pewno będzie miał coś z Brawl Daysów, no bo nawet twórcy w poprzednim nam mówili, że będzie tam nawiązanie do świąt w Brawl Stars. Umówmy się tak, że wszyscy teraz zostawiacie łapki w górę, a ja w tym filmie powiem wam większość rzeczy, które w tym Brawl Talku moim zdaniem mogą być. Ja trochę się na tym znam, więc myślę, że większość z nich się sprawdzi. Dlatego każdy z was lajkuje, kto jeszcze nie zostawił łapeczki. Walnijcie też subika na moim kanale, to wtedy ściągam ten kapelusz, ściągam tą opaskę i już się nie chowam w nich. Będziecie widzieli normalnie moją twarz, jak wbijemy 100 tysięcy subskrypcji na kanale Torii 2 lub 200 tysięcy subskrypcji na kanale Torii, zależy co będzie pierwsze. Więc subskrybujcie i tutaj, i tutaj, żeby nic nie przegapić. Napiszcie mi w komentarzu, czy macie taki oto piękny, świąteczny kalendarzyk adwentowy z czekoladkami, to wtedy przypnę wam serducho. Jak coś, dzisiaj już jest trójka, więc polecam zjeść każdemu, kto nie zjadł. A, no i jeszcze zapraszam was dzisiaj na godzinę 20 na mojego live'ika, gdzie będę rozdawał wam nagrody. Mordeczki, mam do rozdania jedną klawiaturkę na pewno od Lioncat, taka bardzo fajna. Oprócz tego też kilka innych rzeczy, na które będzie konkursik, taki mikołajkowy live'ik wcześniej sobie zrobimy. Więc mam nadzieję, że wpadniecie, godzina 20, zapraszam. No i dobra, myślę, że możemy sobie już zaczynać i jak wiecie, w Brawl Talku zawsze mamy jakiegoś nowego zadymiarza. No dobra, może zdarzyły się takie dwie aktualizacje, w których nie było zadymiarzy, na przykład ta jedna ostatnia. Ale w tym update'cie już na pewno jakiś zadymiarz będzie. I uwaga, uwaga, słuchajcie, mi się wydaje, że mogą być nawet dwie nowe postacie, dwóch nowych zadymiarzy. Dawno czegoś takiego nie mieliśmy, żeby w jednej aktualizacji dawali dwóch, więc teraz moim zdaniem będzie idealny moment na to. Co więcej, mamy święta. Jak wiecie, w święta rok temu jedną postać dostaliśmy za darmo, a druga była normalnie do zdobycia. Dlatego jest szansa, mordeczki, że też tak będzie w tej aktualizacji. Że dostaniemy dwie nowe postacie. No znaczy jedna będzie na pewno, ale myślę, że mogą być i dwie. No i teraz, skoro byłyby to dwie postacie, to jakie to byłyby rzadkości? Tego nie wiemy totalnie, mordeczki. Na pewno jedna jakaś wyższa, druga trochę niższa. Możecie obstawiać w komentarzu, jak według was by to wyglądało. Ale też myślę, że jedna postać, jakby wbiły dwie, na pewno bardzo miałaby nawiązanie do świąt. Byłaby taka świąteczna, miałaby jakieś świąteczne elementy i na przykład mogłaby być to ta oto kobieta, którą tutaj widzicie. Oczywiście to jest tylko taki zadymiarz stworzony przez kogoś, ale pasuje on idealnie swoim stylem do Brawl Stars. No nie mówcie, że nie, mordeczki, mi się mega podoba. Druga taka opcja, no to oczywiście bałwan. Na bałwana czekamy co roku w zimę, żeby doszedł. Mamy już skina do Tika bałwana, a chcemy jeszcze jakąś postać, która jest bałwanem, <laughs> więc kurczę, czemu by nie? Generalnie na pewno nie będzie to chromatyk, bo w tym update'cie raczej to jeszcze nie będzie nowa postać z karnetu. Teraz jak tak patrzyłem, to chyba mamy jeszcze 45 dni. Tyle będzie trwał jeszcze ten karnet, który aktualnie jest, więc dopiero nie w tej, a w kolejnej aktualizacji ujrzymy nowy sezon. Dlatego teraz nie ma co się spodziewać chromatyka, moim zdaniem spoko. Zobaczymy, co to będzie za zadymiarz lub zadymiarze. Lecimy dalej, mordeczki, teraz czas na specjalne oferty w sklepie. Podczas trwania świąt będziemy też dostawali tam na pewno jakieś przecenione pakiety, czyli no za trochę tańszą cenę niż jest to zazwyczaj będziemy mogli zdobyć więcej gemów czy tam megaboxów w jednym zestawie. Oczywiście takie oferty zazwyczaj się opłaca kupować, ale Jak nie ma jeszcze kodu torii, no to lepiej się wstrzymać i może kiedyś doczekamy się tego kodu torii i będziemy kupować, wpisując właśnie mój kodzik. <laughs> Oczywiście żartuję, jak ktoś ma ochotę na jakąś ofertę, to polecam każdemu kupować i w święta na pewno będą lepsze okazje na to niż zazwyczaj. Przykładowo tutaj macie taką ofertę, która była jakiś czas temu, ho ho ho, <laughs> było to już dawno, ale dawała 2 megaboxy i 170 gemów za 5 dolarków, więc całkiem spoko, razy 4 value. Tych ofert w tym roku pewnie będzie więcej, nie tylko jedna, dlatego zostaje nam czekać i zobaczyć, jakie one będą. Jak jakaś będzie mega kusząca i mega fajna, to może ją zakupię na jakimś live'iku. Dobra, trzecia rzecz tutaj, którą chcę wam powiedzieć, też jest mega ważna, bo będą to zimowe zmianki na mapkach. No na pewno twórcy coś nawiążą tutaj do zimy, mapki będą pozmieniane jakiś czas temu, nie wiem, czy kojarzycie, już było to dawno. Najpierw mapki wyglądały tak w zimę, że były całe takie białe, co nie? Grało się tam fajnie, ten śnieg spoko tak wyglądał realistycznie w miarę, ale też gracze trochę narzekali na widoczność na tych mapkach, że im to trochę przeszkadzało. Oczywiście to już było mega dawno, tak jak wspomniałem, zobaczcie chociażby na tego Broka, jak on wyglądał, no to <laughs> naprawdę to było mega dawno temu. Ale fajny taki klimacik świąteczny, nawet tam były na murkach jeszcze światełka takie kolorowe, co są na choince, więc to też było spoko. Ale później, właśnie już w tych niedawnych czasach Brawla, zmieniło się to na taką piękną lodową mapkę, gdzie mieliśmy bryły lodu normalnie jako przeszkody na mapce. Oprócz tego całe po prostu podłoże było z lodu też zrobione. Obok mieliśmy śnieg, choinki, tam jakieś, wiecie, lizaki świąteczne, prezenty i to naprawdę kozacko wyglądało. I superowo się grało na tych mapkach, więc mam nadzieję, że coś w tym stylu wleci też w tym roku, nie? W takim stylu właśnie lodowym idealnie by to pasowało. <laughs> Ja uwielbiam grać w takich czasach, no bo wiecie, mega fajny klimat świąteczny po prostu i moim zdaniem nadałoby się to idealnie właśnie też w te święta. Co roku w ogóle podczas trwania tego eventu świątecznego Brawlidays powinni takie mapeczki dawać. Tak to wygląda w menu, jak sobie wejdziemy w info o jakiejś mapce, to tak właśnie ten lód wygląda. Pięknie, naprawdę to jest piękne, mordeczki, aż by się chciało tworzyć te specjalne takie mapki, można było prezenty dawać, białe choinki i te sprawy, no ładnie, ładnie. Tak jak już mówimy o zmianach na mapkach, no to zmiany będą też w lobby, czyli w menu. Ja wam pokażę może, jakie menu było jakiś czas temu w Brawlu w zimę. Na pewno kojarzycie takie oto wzgórza świąteczne i w tle tam jeszcze padał śnieg, to naprawdę też było mega. Twórcy teraz już nie robią takich z tyłu rysunków, tylko zazwyczaj dają jakiś kolorek i jeden rysunek w tle na jakimś kolorze. Rok temu bodajże było coś takiego, że mieliśmy śnieżki tam narysowane, no i jeszcze normalny śnieg spadał. Też było przefajnie, naprawdę. Tamto tło, mimo że było takie proste, niebieskie, prawie podstawowe, można powiedzieć, to fajnie wyglądało, nie? Więc liczymy na to, że chociaż wrócą ten śnieżek, który będzie spadał do lobby właśnie podczas trwania świąt w Brawlu. To jest taka podstawa, którą bym naprawdę mega chciał. Jak już tak mówimy o tych zmiankach wyglądowych, to jeszcze jedna rzecz, którą też tutaj chyba każdy marzy, żeby zmienili. Pomyślcie, jak fajnie by się grało na przykład na Showdownie, gdyby Power Cubesy miały wygląd prezencików. Tak, takie prezenty. Tak jak to widzicie na ekranie, może one nie są najlepiej dopracowane, aczkolwiek ładnie wyglądają bardzo. I chodzi o sam pomysł, nie? Że wszystkie te Power Cubesy, bardziej pudełka po nich, byłyby zapakowane w prezent. Rozwalałoby się i normalnie Power Cubes by wypadał. Taka drobna zmianka wyglądowa też dużo by dała. Oprócz tego Brawl Stars mogłoby mieć inne logo, tak jak tutaj widzicie, na przykład nałożyliby im czapkę Mikołaja. Też standardowo wykonanie tutaj nie jest najlepsze, ale chodzi o sam pomysł, mordeczki. Mamy też robota Siege'a, który <laughs> miałby specjalne rękawice mikołajkowe, no i jeszcze łańcuch na sobie zawieszony. A na Gem Grabie gemy wypadałyby z kominków. <laughs> To też by było piękne.
O tym, że będą darmowe prezenty, to już nagrywałem wcześniejszy odcinek wczoraj na moim innym kanale, dlatego kto nie widział, to wpadajcie na niego, link też postaram się wam podesłać w opisie. Tam wytłumaczyłem, jakie wszystkie nagrody możemy dostać, dlaczego i jak po prostu one będą wyglądały, ile ich będzie i te sprawy, nie? Więc kto jeszcze nie oglądał, to koniecznie obczajcie i sobie zobaczcie. Następna rzecz to specjalny challenge świąteczny w Brawl Stars. Twórcy często co aktualizację praktycznie dają nam jakieś wyzwanie, które gramy i w zamian za granie i wygrywanie w tym wyzwaniu dostajemy poszczególne nagrody, zazwyczaj są to właśnie Star Pointsy, ale też czasem jakieś lepsze nagrody, nawet był taki challenge o Griffa i te sprawy, rozumiecie, o co chodzi, różne nagrody były. Więc myślę, że teraz też taki świąteczny challenge będzie, ale o co on będzie, tego jeszcze nie wiemy. Ja bym obstawiał, że na przykład jakieś piny mogliby nam dać w zamian za wygranie tego challenge'u. Ostatnio było dużo takich challenge'ów, gdzie jak wygraliśmy go, to dostawaliśmy specjalny pin, na przykład ten halloweenowy lub ten z jedenastką, na pewno kojarzycie takie poprzednie challenge. Więc wydaje mi się, że na pewno też w tej aktualizacji taki challenge wleci i nic tam nie zostaje, tylko sobie by w niego pyknąć. Moim zdaniem naprawdę spoko by było. Dobra, teraz warto jeszcze wspomnieć o temacie, którym mówiłem jakiś czas temu, że nie wiedziałem, co będzie z tymi skinami. Te skinki, chodzi mi oczywiście tutaj o Santa Majka, o skina do Nity i o Lil Helper Penny. Te skiny już nie powrócą. Ostatnio pisało u nich last chance, czyli nie ma już szans, żeby wróciły, jak ktoś chciał, to rok temu mógł je jedynie kupić. Więc no, to tak od razu tutaj chciałem po prostu sprostować, ci co nie wiedzą i co ich nie mają, to niestety już ich mieć nie będą mogli. Aczkolwiek, mordeczki, pozostałe skiny, jakimi są Korsarz Colt, Kapitan Carl i Pirat Poco, najprawdopodobniej wrócą, bo przy nich nie pisało, że jest to ostatnia szansa na ich zakup, dlatego myślę, że jeszcze w tym roku one będą. Choć oczywiście tamte były ładniejsze, no i tak typowo świąteczne, to są bardziej pirackie. Ale propos skinów, jak tamtych już nie będzie, to na pewno będą jakieś, które je zastąpią w tym roku, o to się nie bójcie. Jestem pewny, że twórcy dadzą nam kozackie skinki i pozwólcie, że pokażę wam takie szybko trzy. Wybrałem je tutaj, bo moim zdaniem są przepiękne. A więc patrzcie, na początek piernikowy domek do ośmiobitowca. Ma on piękne klapeczki i rękawiczki świąteczne, pistolecik w kolorze lizaka. No powiem wam, że sztos totalny, nie? Mega dobrze, jakby wbił jakiś taki piernik do Brawl Stars. <laughs> Fajnie by się nim grało, tak świątecznie. Następnie Mortis, który swoją łopatą odśnieża śnieg. <laughs> Zobaczcie na tą kozacką czapeczkę z właśnie pomponem niebieską. Mega mu pasuje. Buciki też dobrze fitują. Co najlepsze, ta jego łopata ma zawinięte lampki z choinki. No i też sam Mortis ma taki kapelusz świąteczny fajny. Ten kapelusz bardziej w sumie do Edgara pasował, ale też jest spoko, no więc generalnie skinek też mega ładny. I jeszcze skinek do Gale'a, ten skinek był blisko wygrania rok temu w Supercell Make'u, że wszedłby do gry, ale niestety tam zajął chyba trzecie miejsce czy czwarte, więc nie mógł wygrać i go nie dodali. Ale teraz na święta, powiem wam szczerze, że idealnie było, jakby wleciał. No zobaczcie, on ma taki hełm z właśnie tutaj naszym bałwankiem, <laughs> ma nawet marchewkę, te nauszniki takie fajne, jego spluwka w ogóle spoko wygląda i strzelałby kostkami lodu. Na plecach chyba jeszcze ma sanki jako plecak, fajne rękawiczki, nic dodać, nic ująć, mordeczki, piękny świąteczny skinek i też fajnie by się nim grało w Brawlu. Dajcie znać, które z tych trzech skinów podobały wam się najbardziej, jestem ciekawy waszego zdania. A ja, mordeczki, z całego serduszka dziękuję wam za wyczanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam was wszystkich dzisiaj na live'ika, który się jeszcze odbędzie, mam nadzieję, że wpadniecie, oglądajcie moje wszystkie odcinki, subskrybujcie z dzwonkiem, żeby nic nie przegapić, wbijajcie na Instagrama, torii, link jest w opisie, można mnie tam zaobserwować. A ja się już żegnam, do następnych odcinków, hejo!